Przygotowujesz się do matury z matematyki, ale nie chcesz lub nie możesz skorzystać z zajęć indywidualnych? Wysłuchaj tego nagrania do końca. Mam dla Ciebie pewną propozycję, która być może Cię zainteresuje. Ja nazywam się Ilona Bednarska i od wielu lat pomagam maturzystom, zarówno uczniom szkół średnich, jak i osobom dorosłym w przygotowaniu się do matury z matematyki. Zauważyłam w ostatnim czasie, że zajęcia indywidualne z matematyki stają się coraz bardziej powszechne. Natomiast na ten moment nauczyciele coraz częściej mają już zapełniony terminarz i nie mogą przyjąć już kolejnych uczniów na zajęcia indywidualne. Takie zajęcia, które będą się odbywały systematycznie. Postanowiłam zatem nagrać serię kursów online, które zostaną podzielone tematycznie, czyli każdy jeden kurs będzie odnosił się do innego zagadnienia, innego działu matematycznego. Takie kursy będą pomocne dla uczniów, którzy i osób dorosłych również, którzy przygotowują się do matury podstawowej z matematyki. Każdy kurs to dokładnie jeden dział albo dwa działy, w zależności od tego, jak to tam się ułoży, który dokładnie wprowadza zagadnienia teoretyczne i rozwiązuje wiele praktycznych zadań z tego zakresu. Każde zadanie dokładnie tłumaczę, krok po kroku, dokładnie na takiej samej zasadzie, jakbyś był na moich lekcjach indywidualnych. Aktualnie mam już kilka takich kursów, które pomogą Ci przygotować się do matury z matematyki. Każdy z nich to jest wiele godzin w cenie dużo niższej niż takie zajęcia indywidualne, niż zajęcia systematyczne, indywidualne z nauczycielem. Każdy z tych kursów realizujesz w dowolnym czasie i w dowolnym miejscu, kiedy chcesz. Po zakończonym kursie możesz umówić się ze mną na konsultację indywidualną, czyli jeżeli po zrealizowanym takim kursie mimo wszystko jednak masz jakieś pytania, wątpliwości, czegoś nie jesteś pewien, pewna, to możesz się umówić do mnie na konsultację indywidualną. W tego typu okolicznościach cena jednej godziny konsultacji indywidualnej będzie dużo niższa niż jakbyś miał, miała zapłacić za jedną godzinę przygotowań do matury podstawowej. I teraz mam dla Ciebie niespodziankę. Jeżeli po zrealizowanym danym jednym kursie zostawisz pod kursem opinię, to na kolejny kurs dostaniesz dwadzieścia procent rabatu.
Serdecznie zapraszam Cię do opisu do tego wideo. W opisie do tego nagrania znajdziesz linki, w których, czy z których odsyłam Cię do już nagranych przeze mnie kursów. W każdym linku znajduje się dokładny opis każdego z takich kursów. Aktualnie tych kursów jest kilka, natomiast ja przez cały czas tworzę kolejne kursy i zapraszam Cię do odwiedzania systematycznego mojego bloga ilona bednarska kropka p l, gdzie w dziale kursy znajdziesz pełną listę już dostępnych przeze mnie kursów, a ta lista będzie przez cały czas aktualizowana. Zapraszam Cię do opisu tego nagrania.